No w tej chwili przed, jeszcze przed y, uczestnikami, którzy będą brali udział w klasie pierwszej dorosłych, w tej chwili mamy sto dwadzieścia osób i myślę, że około stu sześćdziesięciu jest zgłoszonych. No część nie będzie, także sto pięćdziesiąt osób powinno być na mecie. No meta jest nieznane, ale kończymy w Zespole Szkół Ponadgimnazjalnych w Zagórowie.
Super, dziękuję.
No, dziękuję. Dzień dobry, dobry.
Ale ten, ale tam gdzieś będziemy kleić jeszcze.
Rowerowa krótka, tak? Proszę tutaj wypełnić.
No mogliśmy zrobić, jak mówiłem Pawłowi, że mogliśmy razem zrobić.
Artur Ostrowicki, uczestnik rajdu. Parę słów proszę dla telewizji Słupca.
Cześć. Myślę, że pomysł jest to bardzo dobry. Yy, dziękuję bardzo.